Jest to ogier urodzony u pana Grzegorza Napiwockiego w miejscowości Janowo, województwo warmińsko-mazurskie, ale właścicielem i wystawcą jest pan Andrzej Ślepowroński z miejscowości Ostrówki, województwo podlaskie. Jest to syn ogiera APOLLON DE MAIRY od klaczy PEDYCJA po Nestor. Ale prosimy o odprowadzenie, bo to już jest prezentacja w wstępie innego ogiera. Troszeczkę żywiej. I panie Dominiku, proszę kłusem. Tak ciągnij, młody. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. O teraz tak. I już tam bliżej komisji, tak daleko nie biegniemy. Myślę, że kłusa wystarczy. Teraz proszę stępem. Jeszcze jedno okrążenie i czekamy na werdykt komisji.
Przypominam, oceniany jest ogier PORTER pana Andrzeja Ślepowrońskiego, hodowcy pana Grzegorza Napiwodzkiego, urodzony 18 maja 2017 roku. Myślałem, że to jest najmłodszy, jednak jest młodszy od niego ogier, który będzie następnie oceniany. To jest ogier Anmiros, ale to za chwilę.
A tych 8
I jeżeli komisja gotowa, proszę o werdykt. Pierwsza ocena to jest typ rasowy.
A ona ją.
9, czyli bardzo dobra ocena za typ rasowy u tego ogiera. Następnie prawidłowość budowy górnej części głowy, szyi, kłody również 9. Kończyny kopyta 7.
Dobra.
Ruch w stępie 7,5. A w kłusie rozumiem, że zresztą nie uprzedzam, to komisja ocenia. 9, no właśnie, tak myślałem. Dziękuję bardzo. Punkty ujemne 0. I zaczynamy z bardzo wysokiego pułapu, 41,5 punktu uzyskał ogier PORTER. A za chwilę najmłodszy ogier Anmiros pana Andrzeja Derleckiego.
Ogier PORTER, dobrze rozwinięty koń w dobrym typie ardeńskim i płciowym również. Kłoda proporcjonalna, wypełniona, szeroka klatka, duży zad z portkami, odpowiednio długa szyja do tego ciała, także to wszystko pasuje.
Na spodzie kilka niedużych mankamentów, lekko cofnięte nadpęcie, tylna noga lekko szablasta i sztorcowa pęcina w tylnej pęcinie. Wstęp średni, ale kłus bardzo dobry, wydajny, elastyczny, dynamiczny. To wszystko, co powinno być w dobrym koniu ardeńskim. Dziękuję.